Wielkanoc to bardzo radosny i wiosenny czas. Czas świątecznych spotkań z bliskimi. Podczas świąt wielkanocnych kultywujemy przeróżne tradycje i zwyczaje, a wszystkie mają symboliczne znaczenie. Palma wielkanocna, poświęcona w kościele w ostatnią niedzielę przed świętami, ma za zadanie chronić nas przed nieszczęściem. W Wielką Sobotę święci się wielkanocne potrawy, które do kościoła są zanoszone w koszyczku. Nie może w nim zabraknąć baranka, który symbolizuje zmartwychwstałego Chrystusa, jajek, symboli nowego życia, chrzanu, symbolu siły, wędliny oznaczającej płodność i dostatek oraz ciasta baby, symbolu wszechstronnych umiejętności. Poświęcone pokarmy spożywa się na śniadanie w wielkanocną niedzielę. Tradycja ozdabiania jajek na Wielkanoc jest bardzo stara. Popularnie wszystkie zdobione jajka nazywa się pisankami, choć tak naprawdę nazwa ta pochodzi od pisania wzorów na jajku pędzelkiem zamoczonym w roztopionym wosku. Takie jajko było następnie barwione, a zastygły wosk usuwano, na skutek czego powstawał jasny wzór na ciemniejszym tle. Inne techniki zdobienia jajek to malowanie, kraszenie, czyli barwienie na jeden kolor, wydrapywanie wzorów, naklejanie kolorowych wycinanek z papieru czy owijanie włóczką. Mazurek to tradycyjne ciasto wielkanocne na cienkim, kruchym spodzie. Przykryte jest masą, najczęściej kajmakową, a na wierzchu ma świąteczne zdobienia z lukru, na przykład jajka i bazie. Dawniej śmigus i dyngus to były dwa osobne zwyczaje. Śmigus było to delikatne uderzanie wierzbowymi gałązkami po nogach lub właśnie oblewanie zimną wodą. Natomiast dyngusowaniem można było wykupić się pisankami z podwójnego lania. Dyngus oznaczał też wizytę u znajomych. Chłopcy chodzili do sąsiednich domów i za życzenia i śpiewy domagali się zapłaty. Najczęściej płacono słodyczami, pisankami, a czasem pieniędzmi. Dzisiaj śmigus-dyngus to zwyczaj przypominający zabawę w oblewanie się wodą w wielkanocny poniedziałek, zwany lanym poniedziałkiem.